Sugar.
Witamy w niedzielny poranek. Właśnie wypływamy tą magiczną łodzią Dhaw, w których się zakochałam tutaj na Zanzibarze. Płyniemy na snork- snorkeling na rafie i na łowienie ryb i ośmiornic z naszym kapitanem Kongła, który tam z przodu pracuje, żeby nas wydobyć na szerokie wody oceanu. A przy okazji uczymy się języka suahili.
Na milangu nataka untie msumeno.
Właśnie nauczyłam się, że kochany mąż to jest Mpenzi Wangu.
Na milangu ntie msumeno.
Płynie z nami nasza przyjaciółka Suzy z Niemiec.
Hello?
Międzynarodowe towarzystwo na pokładzie.
Okay.
Próbujemy się uczyć suahili, ale idzie nam, o matko boska.
No ale jednak lekcja suahili na katamaranie na środku archipelagu zanzibarskiego to całkiem, całkiem dobrze brzmi. I to jest Mume Wangu, czyli mój mąż.
Ja, ja jestem Umewa.
A ja dla Krzysia jestem Muke Wangu, czyli moja żona.
Mukewangu.
No i teraz mamy to nagrane, więc na pewno nie zapomnimy.
Nie jestem pewien.
<laughs> Mume Wangu, Muke Wangu. Okej.
What is the meaning rafiki?
A to jest nasz wspaniały teacher Suahili, maestro. Ja. <laughs>
Rafiki.
Rafi.
What is the meaning rafiki?
Grafiki. What is grafiki?
Kolega.
A kolega in Suahili grafiki.
A.
Yeah.
Ja? Grafiki. To łatwo zapamiętać. Grafiki. To kolega po suahili, w suahilińskim. <laughs> Grafiki.
But now I come to the beach. One
Y, una umri gani?
Sawa sawa.
Themanini na tano.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, pięć.
Eight.
Eh, eighty-five.
osiemdziesiąt pięć, osiemdziesiąt pięć, osiemdziesiąt pięć lat ma pan Feruzi.
But I'm strong man because my work I'm fisherman.
Podać tę tą linę. A, I'm strong because... Jestem silny, bo... I nie zrozumiałam reszty. Ale może coś, coś tam było z rybakiem. Że jest silnym rybakiem w tym wieku.
Mwambie kitabu kikuwapi?
I have uh, kitabu gani hicho chako?
Kila cha ba kila chako kwani kiwapi kila?
Feruzi.
Basi mtu wapi? I have a
Ale ten żagiel jest klimatyczny, Krzysiu, zobacz.
hata sijui wapi.
<laughs> Połatany, poszyty.
Na siku moja ndia kuwazima hakipo.
Z czegoś. Z naszą. Bo tutaj panowie nam powiedzieli, że łódź nowa, taka na jakiej płyniemy, ale nowiutka taka sama, kosztuje trzy miliony szylingów tanzański, tanzańskich, ale nie, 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 jeszcze nie przeliczyliśmy tego na dolary.
Kitabu gani yule ya babu ya kongo yule moja kapeleka
Ile to jest dolarów?
yule mama hana kulilalo
Te łodzie są wydłubywane z jednego pnia zwykle, ta, ta zewnętrzna część, bo jak widać wewnątrz już jest złączonych desek druga warstwa.
babu chili sikaje ya.
Jeden dolar to jest dwa tysiące trzysta szylingów, z tego co pamiętam, około.
Właśnie, to, to możecie sobie szybko przeliczyć, <laughs> bo my tu nie mamy na łodzi kalkulatora.
Będziemy łowić. Trwają przygotowania do połowu.
Tak.
Zobaczymy, czy uda się coś złapać.
Mm, in Swahili ndoana.
Unduana. To po suahilsku haczyk. Unduana.
Mm.
Unduana.
Eh?
Oczywiście używamy najlepszego, najnowocześniejszego zanzibarskiego sprzętu wędkarskiego, najlepszych technik.
Nani?
Wspomagamy się najnowocześniejszym sprzętem. G P S-y i satelity namierzają nam z kosmosu, gdzie są najlepsze
Yona kazi ziba zamana. Kisu kiwako mje nacho bali.
Mhm.
ławice ryb.
Eh?
A tak naprawdę działa tutaj instynkt naszych
Kisu mje nacho.
Kisu?
Eh.
przyjaciół zanzibarskich, którzy robią to od lat.
Wacha kuziba.
<laughs>
Huko nyuma hakiko hakuna kisu changu hakiko huko nyuma.
O! O! Krzysiu złapał rybę!
Zanzibar utusaidie.
Moja gani ile?
Big fish! Krzysiu, pokaż do góry. I naraz. O!
Stop nearly your mouth.
You are the good man.
Take, take, take. Kuli. Eh.
Meme Yangas.
Eh.
O!
Wingu, cloud.
Cloud Maling, ma, mawingu.
Mawingu.
Uczymy się zanzibarskiego.
Sasa nyumbani jana wetu wakicha zenu.
Mawingu to chmury.
Eh, rain, mvua.
Mzungu to księżyc. Wuła to deszcz po zanzibarsku.
Rain. Mvua, rain.
Umwua.
Like, like the water. Mvua.
Umwua.
Mvua.
Umwua.
Yes. Mvua. Eh,
And he mvua March, April.
eh, January, March, yes.
Ja? Pora deszczowa jest w kwietniu.
March, yes.
Ja. Mm. A big mvua.
Nini?
Eh, mvua kubwa.
Mvua kubwa to wielki deszcz, ulewa.
Big, big rain.
Kubwa, po prostu jak leje jak z cebra, jak z kubła.
Big rain.
Mvua kubwa.
Mvua kubwa.
Mvua kubwa. Aha!
Ah, sema mbali mbali akimoja kifunike kile.
A in this one. Krzysiu, zrób mi tak.
Nani China wasi wanakulayo?
Ah, sijafahamu hapa.
Eh?
Sijasikia hapa.
But it's life now.
Eh, he can stay one day without without die.
Yes, maybe better one, only one day. A, tylko, Krzysiu, tylko jeden dzień może tak przeżyć jakby poza, jakby umarło. To jest teraz żywe.
Nieprawdopodobne.
You take you home.
No, no.
No.
No. Here is him, his
Another,
Oh, guck mal, noch welche.
house. Maybe better.
another this.
Da, schau.
Aika, lakini sina pesa.
Na malaika, na kupenda malaika, nifanyeje?
Ningekuoa.
Kiumbe mwezio, nashindwa na mali sina we, ningalikuoa malaika. I have no money, I can marry. If you got money, I can marry to you.
Ah, this the song about this.
Eh,
Ah.
eh,
Yeah, it's so heavy.
Usini
Już?
No i nasze piękne niespodzianki z dna morza wracają do swojego domu.
Asante sana. Bye bye.
Karibu.
Karibu.
Welcome.
Do zobaczenia.
Rudisha tena, tutaonana.
Jest takim ładnym świetle, wiesz?